W rządzie Donalda Tuska toczy się spór wokół ustawy o działach administracji rządowej. Nazwa bardzo nudna, <laughs> ale ta właśnie ustawa budzi olbrzymie emocje. Rząd przyjął jej nowelizację dwunastego marca. Dlaczego budzi emocje? Ano dlatego, że właśnie w tej ustawie jest zapisane, kto za co odpowiada, jakie ministerstwo ma kompetencje w konkretnych dziedzinach. I tu problem sprowadza się przede wszystkim do Ministerstwa Klimatu i Ochrony Środowiska, którym kieruje polityczka Trzeciej Drogi Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Paulina Hennig-Kloska. Otóż w styczniu już się okazało, że właśnie z tego ministerstwa zostanie wyjęty <clears throat> atom, ropa i gaz. Wszystkie te sprawy przejdą do Ministerstwa Przemysłu, którym kieruje profesor Marzena Czarnecka. Ono ma siedzibę na Śląsku. Dlaczego Tusk tak się upiera, żeby te wszystkie mm, sfery wyjąć spod władzy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt? Ano dlatego, że one są bardzo ważne strategicznie i szczególnie jeśli chodzi o atom, to tu nie chodzi tylko o kwestie stricte energetyczne czy gospodarcze, ale także o politykę bezpieczeństwa i politykę spraw, y, y, dotyczącą spraw zagranicznych. Jak wiemy, mm, na razie słyszymy o tym, że elektrownię atomową ma budować amerykański koncern Westinghouse oraz Bechtel, przy czym Westinghouse dostarcza technologię, ale pozostaje otwarta kwestia, czy Polska będzie budować drugą elektrownię atomową, a jeśli tak, to kto będzie ją budował? Czy będą to także Amerykanie, czy też może francuski E D F, który jest gotowy to robić. To wynika z oświadczenia władz tego koncernu. Jest też kwestia elektrowni atomowej, którą miał budować Zygmunt Solorz w porozumieniu z firmą koreańską. Wszystkie te rzeczy rzeczą, leżą na stole i tak naprawdę nie wiadomo, w którą stronę rząd Donalda Tuska zamierza iść. Nie wiemy tak naprawdę, jaki był efekt, jeśli chodzi właśnie o tę kwestię wizyty Donalda Tuska w Stanach Zjednoczonych, bo strona polska, a właściwie dokładnie rząd, bo zdaje się, że prezydent Duda aż tak bardzo się przy tym nie upierał, Prez-, premier Tusk chciał, żeby strona amerykańska brała większą odpowiedzialność finansową tego przedsięwzięcia, no i by brała większą odpowiedzialność za powodzenie tego projektu.
Na razie nie widać, by strona polska zamierzała podjąć jakieś bliskie rozmowy z Francuzami. Być może jesteśmy na etapie negocjacji z Amerykanami, co Stany Zjednoczone, co administracja Joe Bidena zaoferuje Polsce, jeśli po, po zostałaby podjęta decyzja o budowaniu drugiej elektrowni, także we współpracy z Amerykanami. Z drugiej strony można powiedzieć, że współpraca z E D F-em, mówią jej zwolennicy, no, wiązałaby nas ściśle gospodarczo, a także militarnie z Francją i to też miałoby swoje dobre strony. Być może, być może Donald Tusk będzie zwlekał z ostateczną decyzją w tej sprawie do czasu wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Bo zupełnie inaczej sytuacja będzie wyglądała, gdy prezydentem U S A zostanie Donald Trump, a inaczej, gdyby był to nadal Joe Biden. Wtedy być może, mm, to znaczy pod koniec tego roku, trzeba będzie podjąć strategiczne decyzje, no takie, które będą dopasowane do obecnej sytuacji w Stanach Zjednoczonych. W każdym razie, wracając do tego konfliktu, to są tak istotne kwestie z bardzo wielu punktów widzenia, że Tusk absolutnie chce mieć to pod swoją kontrolą i chce koalicjantom zabrać tę sferę. To samo jest z gazem. Przypominam sobie, że poprzedni rząd Donalda Tuska, sam premier, borykał się z takim oto problemem, że często był zaskakiwany przez P L, P S L różnymi decyzjami dotyczącymi na przykład kontraktów gazowych. W związku z tym chce zapobiec tym sytuacjom, które miały miejsce wtedy i ściśle kontrolować to, co się dzieje na tym odcinku, bo już kilkakrotnie się sparzył, szczególnie jeśli chodzi o gazowe umowy z Gazpromem i, i niektóre decyzje ówczesnego wicepremiera Waldemara Pawlaka. O ile y, Paulina Hennig-Kloska chyba musiała się pogodzić z tym, że zabrano jej właśnie atom, ropę i gaz, o tyle y, nie może się pogodzić z tym, że spadł na nią następny cios, a mianowicie y, jej ministerstwo może stracić też nadzór nad infrastrukturą y, y, krytyczną. I to akurat boli ją niezmiernie i mm, zaczyna się buntować, że w tej chwili no, jej ministerstwo praktycznie y, nie będzie miało żadnych poważnych kompetencji. A przyczyna tego, że chce się jej zabrać także i tę działkę, jest dokładnie taka sama jak w przypadku atomy, atomu, y, ropy i gazu.
Co gorsza, dla Hennig-Kloski P S L szykuje się, żeby jej zabrać leśnictwo, czyli Lasy Polskie. Jak wiadomo, jest to bardzo potężna i bogata spółka i każda partia sobie ostrzy na nią zęby. P S L chce, aby lasy przeszły do Ministerstwa Rolnictwa, którym zarządza ludowiec Czesław Siekierski. Czy tak się stanie? Tego nie wiem, ale wiem, że Paulina Hennig-Kloska nie ma zbyt wysokich notowań u Donalda Tuska i jednak uznał on, że na samym początku nowej kadencji Sejmu popełniła ona błąd, dokonując swego rodzaju wrzutki do ustawy o zamrożeniu cen prądu. Ta wrzutka polegała na tym, że zmieniono przepisy wiatrakowe. Chodziło o liberalizację przepisów dotyczących pozwoleń na budowę wiatraków i odległości od zabudowań. Zrobiła się z tego potężna awantura. Hennig-Kloska, która no jednak była początkowo twarzą tych zmian wiatrakowych, to potem próbowała zrzucić winę na Koalicję Obywatelską, no i to Tusk zapamiętał. Ostatecznie zapadła decyzja, że sprawa wiatraków z tej ustawy zamrażającej ceny zostanie wyrzucona. Jak to się potoczy dalej? Myślę, że to będzie obiektem dość szczegółowych negocjacji, ale na pewno Tusk nie będzie odpuszczał, ponieważ dąży do tego, żeby kontrolować właśnie te sfery strategiczne. Oczywiście to napięcie spowodowane jest także tym, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt w dużej mierze walczy o podobny elektorat co Koalicja Obywatelska. Te relacje między Tuskiem a P S L-em na przykład są o wiele lepsze niż między Tuskiem a Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, którą jednak tworzyli politycy. Właśnie, jacy politycy? No tacy, którzy odeszli niegdyś z Platformy Obywatelskiej, bo byli rozczarowani tą partią i dzisiaj uważają, że Tusk zabiera im kompetencje i władzę, chce ich zdominować i być może sprowadzić do roli Nowoczesnej z dawnych czasów, kiedy to tak naprawdę Nowoczesna, co tu dużo mówić, została skonsumowana przez Koalicję Obywatelską. I te właśnie kwestie są niezwykle drażliwe. Ja oczywiście nie wykluczam, że ostatecznie koalicjanci dojdą do porozumienia, ale sądzę także, że mm, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt będzie się bronić przed dominacją Platformy Obywatelskiej. To może być także źródłem kolejnych napięć.
Tym bardziej przecież, że wybory samorządowe pokażą siłę poszczególnych ugrupowań. Ostatnio widzieliśmy spadek notowań Trzeciej Drogi. Ja podchodzę do tego ostrożnie, nie wiem tego tak naprawdę, czy Trzecia Droga straciła, czy nie, bo przypominam sobie wielokrotnie w sondażach chociażby sam P S L wypadał bardzo źle przed wyborami samorządowymi, a potem jego wynik okazywał się o wiele lepszy. Może być tym razem mm, inaczej, ale jednak ta reguła była dosyć powtarzalna. Inna sprawa oczywiście, że P S L teraz jest razem z Szymonem Hołownią, więc to może zmienić sytuację. W każdym razie wiele wskazuje też na to, że mm, Tusk będzie chciał rozliczać poszczególnych ministrów z ich dokonań, choć będzie miał pewne problemy z rozliczaniem ministrów swoich koalicjantów. Niemniej wiele osób prognozuje, że nastąpi rekonstrukcja rządu we wrześniu. Będzie to także skutek wyborów europejskich i decyzji, kto Polskę będzie reprezentował w nowej Komisji Europejskiej, bo to też może wymusić zmiany. Mówi się przede wszystkim o Radosławie Sikorskim i o komisarzu do spraw obronności, ale nie wiem, czy tak nastąpi. Nie widzę, żeby Radosław Sikorski specjalnie się palił do pełnienia tej funkcji, jeżeli nie będzie ona się wiązała z szerokimi kompetencjami, jeśli chodzi o obronność Komisji Europejskiej.